Dzisiaj wspólnie z panem burmistrzem Sylwestrem Lewickim otwieramy drogę Olesno-Łowoszów. Panie burmistrzu, no wspólne nasze przedsięwzięcie i dobrze przedsięwzięcie pod względem jakościowym. Wspólne nasze inżyniera finansowa. Proszę powiedzieć, czy zadowolony pan z inwestycji i ze współpracy z nami?
Ja mogę jedynie wyrazić słowa autentycznego zadowolenia z faktu, że po wielu latach tych oczekiwań przede wszystkim poprawiliśmy znacząco bezpieczeństwo. Chodzi o mieszkańców, którzy mogą się zdecydowanie bezpieczniej przemieszczać. Oprócz bardzo dobrej drogi, urządzenia mostowego, które jest na samym wjeździe do naszego miasta, no robi to naprawdę bardzo dobre wrażenie. Jak już pan marszałek powiedział, jakościowo jest to pierwsza liga. Tym bardziej cieszymy się, że wykonała to nasza lokalna firma, jedna z nielicznych firm rodzinnych, które jeszcze w tym biznesie drogowym funkcjonują.
Tak.
Bardzo się z tego cieszymy, cieszą się również mieszkańcy i mam nadzieję, że ten odcinek ponad 2-kilometrowy, który kosztował ponad 7 milionów złotych, będzie niebawem kontynuowany, aby mieszkańcy również Łowoszowa mogli bezpiecznie dojechać ścieżką rowerową do samego miasta.
Dokładnie tak, bo szanowni państwo, tutaj w okolicach Olesna i w ogóle na terenie Opolszczyzny bardzo, bardzo modne i wręcz tradycyjne jest przemieszczanie się na rowerze, więc tutaj każda miejscowość praktycznie korzysta z tego środka lokomocji i trzeba się cieszyć, że właśnie został bezpieczny taki pas rowerowy zrobiony, ale to nie tylko bezpieczny pas rowerowy, ale również i bezpieczne lewoskręty i doświetlone przejścia dla pieszych, czyli ta jakość bezpieczeństwa również jest po prostu tak naprawdę na pierwszym miejscu. Dużo kolejnych inwestycji w gminie Olesno i w powiecie oleskim, także pewnie zaprosimy Państwa na kolejny odcinek otwarcia drogi.
Oby to było w przyszłym roku.